Kolejny odcinek, like, sub, Twitch, TV, 6, jak link w opisie, polecam serdecznie, o.
Ja akurat odklikiwałam i nagle...
Ja tylko tam ciebie widziałem, ja tylko tam ciebie widziałem.
I miałam report.
Ja tylko tam ciebie widziałem, kurczę.
No ja też tylko siebie i ciebie tam widziałam, bo odklikiwałam nodzika, którego robiłam przed laboratorium.
No ja właśnie się zajebałam.
Ja trzeci raz robię lodzika ogólnie, nie? Bo kurwa, co chwilę mi się myszka smyknie.
Właśnie...
No dlatego tak długo tam stałeś.
No.
Ale cię pilnowałam.
No nie umiesz lodzika zrobić, no.
No kurde, jakieś popierdolone labirynciki dostaję, no.
Nie wiem, co ty dostajesz, ale...
Ostatnio jak ja mówiłem, że labirynt mi długo zajmował, to Rufis powiedział, że trzeba być upośledzony, żeby to tak długo robić.
Nieprawda, nie powiedziałem tak na pewno.
I to było coś takiego.
Karma, karma.
Dobra, ale co się stało, Klapek, w ogóle?
Tak czy siak było to
nie wiem, robię sobie rakietkę, wracam odkliknąć lodzika i widzę Ilię i widzę pod Ilią ciało i przycisk report.
Ale powiem tak, Ilia na pewno tego nie zabiła.
To co, to ja to zabiłem?
nie, Ja jestem pewna, że ty tego nie zabiłeś, bo ty wbiegałeś od tamtej strony.
No, na pewno nie Ilia.
Skąd ty możesz wiedzieć, skoro byłeś na lodziku?
tamtej,
Nie wiem, ja awczyłem na początku.
A.
Że użył roli.
Może użyłem roli na początku, no.
No nieźle.
No dobra, no to co, skip póki co?
Albo lovers. No skip, bo i tak były światła, to...
Chuja się dowiemy.
Ale potem Transport.
Aha.
O, transport potężny, to prawda.
No i się słaba.
Aha, życie wam niemiłe? Nie ma 10 killi w pierwszej rundzie.
Dobra, lecimy w takim razie. <clears throat> Lećmy sobie tutaj na kartę. Robimy sobie kartę szybciutko. Cyk. Tak kurczę. Ten początek tak przeawczyłem troszeczkę. <laughs> Więc jest jak jest. Ale no... Trzeba troszkę nadrobić rzeczywiście. Szybko po prostu był kill.
Ilia z klapkiem widząca się na światłach. Zgaszonych.
No bo może mam torcza?
Nie masz torcza, bo ja mam torcza.
No bo może do niej podeszłem na przykład.
Skąd wiem, że ty masz torcza?
Ja wiem, że ty nie masz torcza.
Ja wiem, że ja mam torcza.
To w ogóle było zapytanie, skąd ty wiesz, że nie masz
Nie masz torcza. No bo ja mam torcza, nie ma dwóch torczów.
No ale też może być egze.
Tak to jeszcze ma torcza.
Ja też mam torcza, jakby co.
No Ilia mówi, że ma
No ja też mam torcza.
Ilia masz torcza?
Nie no, grajmy na poważnie.
Nie mam torcza.
Poważnie.
Nie mam torcza, ale wiecie co się stało? Wbiegliśmy na siebie klapkiem, bo podbiegliśmy do tego ciała. No jak mogłam go nie widzieć, jak staliśmy w tym samym miejscu i klapek może powiedzieć to samo.
A jesteś pewna, że klapek tego nie zabił?
Mnie to zastanawia, czemu wy się
Nie wiem, czy klapek tego
Nie, no ja tego nie zrobiłem.
widzieliście i widzieliście ciało, ale ogólnie to jest tylko do dyskusji i żebyście to zapamiętali.
Ja mogę iść zrobić w końcu tego lodzika.
Ale jest podejrzane. Nie możesz, bo ja też mam lodzika i nie umiem go zrobić.
Dobra.
A, widzisz? A tak mnie hejtowałaś.
Ale
Ja powiedziałam, że karma wraca.
Nie musiałeś klikać przycisku specjalnie po to.
No.
No właśnie, dobiegałem do lodzika.
A może chciałam?
A może jestem jesterem i potrzebowałam tego?
A i tak nikt na ciebie nie zagłosuje.
Sprytne.
Mało sprytne.
Nie no, ile jest jesterem, widzę.
Lecimy. Lecimy do specimena, zrobimy sobie dwa taski szybciutko, mamy potem weaponsy do zrobienia. No, zostawimy sobie te dwa taski tutaj do zrobienia. Tutaj mamy jeszcze kluczyk. Okej. Jakoś sensownie to trzeba ogarnąć. 1, 2, 3. Ogarnijmy najpierw przede wszystkim specimena, żeby potem nie musieć wracać do niego. Dobra. Git, zrobione. Wychodzimy sobie w takim razie adminem, idziemy do weaponsów, potem zrzuć śmieci, no i przelecimy sobie tak do następnego. Okej. Przebiegamy. Ktoś wyłącza światło, bardzo mi się to nie podoba, ale mnie to nie interesuje, ponieważ idziemy robić tutaj strzelanko. Dobra. Trzeba to szybko ogarnąć wszystko. Tak naprawdę już niedużo tasków mi zostało. Jestem w stanie to wykończyć jeszcze w tej rundzie, jak dobrze pójdzie. Ilia na mnie stoi. Podoba mi się to, że na mnie stoi, dobra. Ale nikt mnie dzięki temu też nie zabił. Róbmy szybko zrzut śmieci. Dobrze. Lecimy dalej. O, zostały mi 3 taski do zrobienia.
Patrz, wszystko w porządku z tobą?
Nie, a co?
Dobrze.
I ty nie chodziłeś z Ilią?
Tak, chodziłem, a co?
No chodził ze mną.
No, ogólnie...
A, bo Rufix jest ten, dobra, myślałam, że to ty.
Znaczy bardziej to ona chodziła za mną, ale no.
No bo się światło włączyły i byłaś jedyną osobą, którą
No dobra, ciało
Ilii.
widziałam.
Boże.
Nie, ciało Rufixa, też myślałem, że to jest Ilia.
No bo Rufix ma taki ink black, to się nazywa, ja mam zwykły black.
Rufix umarł przed wejściem do elektryka.
Okej. To na pewno nie Ilia. Na pewno nie ja.
Klapek, skąd biegłeś?
Nie,
I Szaro raczej też nie, bo Szaro wchodziła do specimena.
Pacia nie mogła być.
A i kto był ten? Pacia chyba była jeszcze
Ale do O2 skąd przybiegłeś?
Pacia nie mogła zabić, bo ona się świetnie bawiła ze mną w dolnej śluzie.
Z labu!
No dobra, ale którędy? Górą przez elektryka.
Znaczy mijałeś ciało.
Czyli mogłeś zabić.
Ale ktoś z was kurwa tak kłamie. Powiem wam, stałam na stole większość rundy i była jedna osoba w labie, trzy osoby w elektryku, trzy osoby w O2.
No w O2 byłem ja i Ilia.
W
W O2 na pewno byłem ja i Ilia, no.
Teraz to ja jestem
No w elektryku byłam ja, Madzia i GBN na światło.
Ja zgaduję, że w elektryku może być AB, Ilia i Wenciarz.
W laboratorium była tylko jedna osoba.
Jak w elektryku? Co ty gadasz w ogóle?
Dwie osoby były w adminie, a reszta była po lewej stronie.
Ale ty powiedziałeś, czekaj, kurwa, powiedziałaś, że trzy osoby są w elektryku, trzy w O2, jedna w labie
I dwie w weaponsach, no.
Jeszcze plus ty na adminie. Jest kurwa 9 osób.
No tak, no bo trzy biegały między elektrykiem, trzy biegały między elektrykiem a O2.
A, no właśnie. No to trzeba, no to nie ujęłaś tego w ten sposób, tylko żeś powiedziała, że trzy tu, trzy tu.
no dobrze, Jedynie czego jestem pewna, dwie osoby były w adminie przez całą rundę i jedna osoba była w labie.
Jak dwie osoby były w adminie?
W tym momencie. No i ja z Pacią, bo Pacia bawiła się w dolnej śluzie.
To prawda.
Czemu bawiła się w dolnej śluzie?
Czyli dwie w adminie, dwie w weaponsach, trzy tu.
Jedna w labie, trzy...
Teraz się zgadzam.
No.
Teraz się zgadza matematycznie. W miarę.
Czemu Karolinka dałaś na... Czy ty Karolinka dałaś na siebie jako jester z monarchem? Ja pierdzielę, nie mogę.
No nie.
<laughs> Ja nie mogę. Ona się sama sprzedała tym, że jest monarchą i dała na siebie dwa głosy. Nie wierzę. Wow. Sama się sprzedała, że jest jesterem. Wow. Dobra, kończmy te taski w takim razie. Najpierw zróbmy tutaj planetkę. Dobra, gdzie to było? Tutaj. Okej. O, szybko, szybko, szybko. O kurde, idą, o kurde, idą, o kurde, idą. Szybciej, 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 zamykaj się, zamykaj się, zamykaj się. Dobra, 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 okej, okej, okej. O nie, chyba mnie otoczyli. Otaczają mnie, otaczają mnie. Nie. Nie, dobra, idą razem od dołu, idą razem od dołu. O nie, chyba nie, chyba jednak nie. <laughs> Nie, idzie od góry, idzie od góry, zamknij to, zamknij, nie, idzie też od dołu. Madzia, Madzia, pomóż mi, Madzia. O, dobrze, nie trafiła, nie trafiła. Ilia jest Venererem, a drugim impostorem zaraz wam powiem, kto jest. Drugim impostorem jest Karolinka. <laughs>
Ja robiłam taski.
Ilia trafiła w Madzie, Ilia trafiła w Madzie zamiast mnie, jestem snitchem.
Ale beka, ej, głosujcie na mnie.
Czemu mamy na ciebie głosować? No przecież jesteś impostorką, no to zaraz sobie głosujemy, ale najpierw...
Ja jestem jesterem.
Jeśli mamy vigilantę, to niech strzeli w Ilię Venerera, bo jest Venererem.
Doomslayer też się nadaje.
Albo Doomslayer, no. No to łatwy kill, darmowy wręcz.
Ja tam taski robiłam. Nie
No to tak by the way, to Karolinka zabija Rafixa.
<laughs> Ale jedna biegła od środka specimena, a druga biegła od laboratorium. Chciał mnie otoczyć, kurde bela.
No bo się myśli, ej.
Czemu ty go nie zabiłaś w ogóle wcześniej? Przecież biegałaś z nim.
Madzia!
No bo ja robiłam
Madzia nie żyje.
Dobra, dobra. To najpierw wywalmy Karolinkę, która ma monarchę, która może więcej zrobić.
Dobrze.
A potem wyrzucimy Ilię.
Nie, no weźmy Eybiego.
Nie,
No Eybi psuje fan z rozrywki, trzeba go wyrzucić.
Dzisiaj poważny gameplay, nie możesz tak.
Uff, dobrze.
Poważny gameplay.
O kurde, trzy głosy dostałem. Do dwukropek.
Ciekawe od kogo.
Czemu ty, Karolinka, dałaś w poprzedniej rundzie na siebie <laughs> na koniec?
Ale ja nie dam na siebie, to nie byłam
A to GBN!
GBN!
O kurde, niech ktoś to naprawi. Niech ktoś to naprawi, no przecież ona mnie zabije, no.
Nie uciekaj. To się tylko
Ale widzisz, miałam rację z tym, że Ilia nie mogła widzieć klapka.
Bo nie słuchaliście.
Witam.
No i taska nie mogę
A, udało ci się przeżyć.
Ale jakbyście słuchali, to byście wiedzieli, że ja zagłosowałem na Karolinkę, bo uważałem, że ona Rufixa zabija rundę temu.
No tak,
elektrykiem, a Karolinka
Ale jak ja zwróciłem uwagę na to, że Karolinka ma dwa głosy, to nic nie powiedziałeś.
No a po co miałem się przyznawać? No?
Ale patrz, ej, druga sprawa. Ja mówiłam, że Ilia jest bardzo podejrzana, bo widzi się z klapkiem i widzi ciało dokładnie gdzie jest, a są włączone światła, a ona mówi, że ma torcza.
No nie no, ale no bo wiesz, no bo ona ze mną chodziła.
A to ja mam torcza.
Ale ona ze mną chodziła, dlatego myślałem,
W tej samej rundzie, że nie mam torcza.
No, Po tym jak powiedziałaś, że masz.
myślałem, że jest gitem.
Nie,
No tak, ja powiedziałam, że mam torcza, a później, że nie mam.
A, nie obchodzi mnie.
Bardzo mi się podobała ochrona Ili, impostorki, snitcha. Bardzo mi się podobało.
Cudowne to było.
Witaj, Flight. Poważny gameplay, to.
Poświęciłam się.
Ale słabo.
No, poświęciłaś się, Madzia, rzuciłaś się wręcz.
To co, traitor teraz?
No, traitor może być i tu AB traitor. Śmieszna sprawa.
To było śmieszne, no. <laughs> I to by było śmieszne, to by było śmieszne. <laughs> No cóż, jest jak jest. Całkiem zabawnie, całkiem zabawnie. Rzeczywiście. Dobra, pozamykajmy sobie tutaj wszystko. Włączmy sobie reaktor może. Trzeba trafić na te światła. Na światła, na kamery. Szybko zabić, przewentować, wrócić tutaj. Mhm. Dobra.
Klapek.
A co?
Klapek.
Co ja?
Zabijasz?
To ja nie zabijam.
Jak to nie?
Klapek?
Nie,
Brakuje nam jednego taska, a ja nawet nie głosuję na niego.
No tak, ja...
Czekaj, czemu ty na mnie
skipnąć, ale Klapek stoi nad ciałem, zadowolony, uśmiechnięty.
No pewnie z jesterem, no.
Nie jestem jesterem. Nie stoję nad ciałem w ogóle, co ty sobie myślisz?
Oj, no... Tak, no bo z Ilią wtedy się trzymałeś, to tak się zgadza. O.
No, czyli był.
No
ja proponuję skipnąć to po prostu i tyle.
Zróbcie tego jednego taska, proszę.
Ten jeden task niech zostanie.
No. Jeden task.
Duchy? Róbcie taski.
Dobra, AB, to trafisz.
No to dajcie mi kurwa zrobić.
Czekaj, czekaj. Kurde, nie trafiłem, aj. No nie było szans, musiałem ryzykować.
Ja dostałem informację, że możesz być, ale uznałem, że ja to zignoruję.
No, to by było zabawne, jakbym dostał traitora.
Ale beka, jak AB dostanie traitora.
No, beka w chuj.
Eee,
Ale beka.
Ale
A w ogóle w pierwszej rundzie Ilia nie mogła zabić, bo była sfabrikowana.
zamknąłeś mi tak przebrzydle drzwi?
Że co?
No ja zabiłam na początku.
Przebrzydle drzwi mi zamknąłeś przed twarzą.
No, bo taki jestem.
A AB wyskoczył szybko, skoczył do wenta
No ja wiem.
A ty byłaś altruistką i mnie wskrzesiłaś, no nieźle.
ja go nawet nie widziałam, a on mnie zabił, nie?
Bo Klapek
No, wyskoczyłem z wenta na twoich oczach.
No bo Klapek tam stał.
No.
Dzięki za gierkę.
Jezus Maria.
Dobra, trzymaj się.
Dzięki.
Ale nie wskrzesiłabym.
No Klapek by zgłosił.
Wskrzesiłabyś, no.
Ja bym nic nie zrobił, kurwa, przecież. Halo.
Dobra,
To Klapek.
A dużo wymagasz.
Czekaj, Matce
jeszcze. A, no to na nexta bije. Mógł być.
Muszę pilnować.
Uuu, Jester. Ona wie, gdzie ciała są. No właśnie nie wiedziała, ale jako altruista nie wiesz, gdzie są ciała. Dlatego myślałem, że jest mistykiem, bo właśnie myślałem, że wie, że po prostu przybiegła tam, bo jest mistykiem i jej strzałkę przez pół sekundy pokazało i dlatego tam pobiegła. A to nie o to chodziło. <laughs> Ona była altruistką, no. Naprawmy to szybko. Madzia kot 8. Madzia na pewno mi nie zrobi krzywdy, prawda? Dixoneku też by tego nie zrobił. Dobra, naprawiony, super. Idźmy sobie stąd. Witam serdecznie.
To nie GBN.
Dzień dobry.
To nie Madzia i to nie Friksoneku.
I nie Karolinka.
Tak. Niestety nie dowiem się.
To nie GBN i nie Rabia.
Uuu, no to mamy dużo wyklirowane.
Ja to
No to zostaje szaro.
To chuj, to ja.
No szaro albo klapek.
Ja się właśnie skanowałem, niestety
Tak się złożyło, że to albo szaro, albo klapek, no.
Tak, to Ja.
Może oboje.
A Frak gdzie był?
W tym, Rufix był w labie. Na środku.
No czyli zabiłeś i bejcik.
Na środku. Nie. Nie bejcik.
No ładnie.
No,
Nie bejcik, bo to ciało ma już jakieś
GBN, nie przejmuj się, broniłyśmy cię.
Ile ma?
Ja jestem w adminie.
Dziękuję.
10 sekund? Coś takiego?
10 sekund?
Coś takiego? Albo troszeczkę mniej? Nie wiem, coś takiego.
Aha, 10 sekund. Ciekawe.
Ja jestem w adminie.
<laughs> Tam niezłe splunięcie.
Było?
Na kogo tak plujesz?
Nic, nic, to skip, tak?
Ej, ale tak to skoro to nie klapek, to nam szaro zostaje.
Ale to nie kaczki, tam nie ma gołębia.
Ej, ale są dwa kile, a jak szybko... Ej, szybko kile w sumie padają, to może Rawia.
Co tam?
Nie, ja
Nie.
Dobra, nie, no, dobra, dogadajmy się. Szaro w takim razie musi być. Szaro w takim razie musi być.
Przecież ja jestem w adminie.
No ale mogłaś się sprewentować w sumie.
O właśnie, no mogłaś.
Tak, normalnie przez ściany przechodzę, a co?
Ej,
No nie, że tak cheatować?
Może być bejcik.
No mówiłem, ale Klapek mówi, że to ma 10 sekund. Ale Klapek mówi, że to jest 10 sekund ciało.
Słyszysz,
Ale jest jeszcze drugie ciało.
O właśnie.
Ale nie, to ja zgłosiłem ciało, które już leżało. A drugie ciało mogło, nie wiem, paść wtedy, kiedy ja zgłaszałem, na przykład.
No jest na pewno albo Klapek, albo szaro.
Wiem, że to ciało było długie, bo wszyscy sobie poszli.
Ja najlepiej bym ich obu wyrzucił.
Podczas świateł.
Wszyscy sobie poszli do specimena, tymczasem ja, Karolinka, GBN na dropshipie robimy pączki. Ja z Karolinką.
Tymczasem my w trójkę
A my naprawiamy światło w trójkę. No to zostaje nam dwójka, no.
Ja skipuję, no.
No dobra, najpierw klapek.
Jestem dobry.
No naprawdę wy skipujecie to?
Nie, no ja zagłosowałam na jako pierwsza.
Przecież mamy dosłownie dwie trójki, które się trzymają razem i zostają nam dwie osoby.
Przepraszam, misklik. To może guzik.
No, może guzik. Dobra, zróbmy to od razu kable, jak już tu mamy. Git, git. Jeszcze sobie zrobię tutaj taska szybciutko. Oho. No to tyle było, kurde, z kliknięcia guzika. Idźmy sobie na prawy reaktor. Nagrasz kiedyś Don't Starve Together? Gram czasami na privie po prostu. Ja nie streamuję raczej z Don't Starve'a. Kiedyś troszkę, chyba ze 3 odcinki zrobiłem może z Don't Starve'a. Ktoś to naprawi, czy nie? A nikt tego nie naprawi. O, w końcu. Dobra. Idźmy zgłosić przycisk w takim razie. O. Ciekawa informacja.
A co, na stole jest ciało?
Ta, na stole jest ciało Szaro.
Ej, gdzie kto był?
Na przycisku.
Specimenie.
Na lewym przycisku.
A Friksonek?
Obok prawego przycisku.
GBN?
No ja przecież obok ciebie
Przybiegł na prawy.
No
Kto przybiegł ostatni?
Był Ostatni na prawym.
Friksoneku.
Na prawym.
Że Friksoneku?
Był ostatni na prawym.
No. No, ale wiesz, no wydaje mi się, że to zrobiła osoba, która w ogóle nie przyszła na żaden z reaktorów.
To jest w specimenie.
Ej, ja powiem tak, ogólnie zostawialiśmy Szaro z Friksonkiem. Więc to może być Friksonek, a to może być eybi. Który z nich zabił?
Czemu? Przecież ja tam byłem już wcześniej na tym
No może być Bejci KB. Chodzi o to. Jeszcze może być Madzia, której w ogóle nigdzie nie było.
Jak?
No bo ja od razu do specimena poszłam.
No ale Klapka też nigdzie nie było.
Ale jesteś głęboko w specimenie?
Tak, ja zrobiłam
Dobra, no to nie. Madzia nie. Klapek był na lewym reaktorze.
Ale mógł to zrobić wcześniej.
Nie zrobił tego.
Na lewym widziałem je trzy osoby. I to dość długą ilość czasu.
Tak, on tam długo czasu był.
Ja też go widziałam, ja zdążyłam
my
Ale mnie Rabia widziała i Friksonek mnie widział.
Ale my Szaro zostawiliśmy z Friksonkiem. Więc to jest albo Friksonek, albo eybi. Madzia nie mogła w tym momencie tego zrobić. Rabia też nie, GBN też nie, Klapek też nie, więc jeden z was dwóch. Więc bardzo możliwe, że Friksonek wtedy zabił i po prostu chciał ten na Klapka zrzucić.
No niezle Friksoneku.
Też chciałam zrzucić podejrzenie na Friksonka za poprzednią w sumie, że mógł do nas dobiec od strony laba, gdzie był kill.
No w sumie mogło tak być. No dobra, no to trochę Friksonek się wrąbałeś, tak sobie myślę.
Ale dobrze, że przynajmniej jak Madzia powiedziała, że jest głęboko w specimenie, to wszyscy stwierdzili, że to prawda w sumie, bo nikogo tam nie było, ale ona tak powiedziała, więc
No bo jest głęboko, o co ci chodzi?
Ja zdążyłam zrobić numerki, gdzie się raz jebnęłam, zdążyłam zrobić Simona i układanie tych rzeczy.
<laughs> Kurde, to dużo, dużo zdążyłaś zrobić.
W takim razie lodzika i teraz ten na skanie jednak zmieniłem zdanie, bo drogę daleko do przebycia, a teraz mi
<laughs>
Dobra, nieważne.
wierzycie, tak?
Czy wy możecie głosować?
Nie, no. Dobrze, dobrze.
Nie Aha.
Ja lubię, jak on gada.
Ja też lubię, jak rozmawiam, tak.
To się nazywa choroba psychiczna.
No.
Że rozmawiasz? To się chyba na...
To się nazywa monolog.
Tak.
To jest normalne, że sobie czasami lubisz samemu do siebie powiedzieć.
No, bo do młodych czasami warto pogadać, co nie?
Pamiętajcie, warto zawsze porozmawiać z kimś mądrym, no.
Dobra, skoczmy sobie tutaj do wenta. Poczekajmy sobie w tym wencie. Okej, okej. Poczekamy sobie chwilkę. Nie ma co się spieszyć. Co ja będę się tutaj spieszył za bardzo. Prawie ja tam sobie była. No dobra. Killer Utopia, no. <laughs> Co tam widzowie, co tam u was? Możemy zrobić watch time check. Komunikacja to będzie watch time check. Dawno nie było watch time checków. Dobra. Ktoś tutaj szuka ewidentnie killa jakiegoś. Mhm. Naprawiam. Okej. Tu. Gotuję. Co tam gotujesz? Trzeba zgłaszać od razu. Jak znajdziemy jakieś ciało, to trzeba to zgłosić. O! Witam serdecznie. Chyba jakaś albo bomber, albo warlock. Dwa ciała obok siebie są w adminie.
W adminie? To nie. Myślałam, że jak gdzieś w okolicy laba, to myślałam, że klapek.
Madzia?
Ale nie, czekaj, bo to GB... To jest GB...
Nie, też byłem w labie.
Nie no, ja mimo wszystko za pierwszą rundę też bym pomyślał nad klapkiem.
Jezus, Karolinka
Czekaj, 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 Madzia, GBN?
Nie, w sensie...
Nie, ja byłem w labie.
Bo mi się pomyliło z Karolinką, myślałam, że to było ciało GBN-a.
Czekaj, GBN był w labie?
Zupę pieczarkową, uuu, zjadłbym.
No.
No był.
<laughs>
Czekaj, a w którą stronę on szedł teraz?
Wybiegał.
Oho, dobra, czyli mam tutaj bardzo ważną informację. GBN najprawdopodobniej wyskakiwał z Wenta, bo ja byłem w labie sam i on nie mógł wejść do Wenta, do Wenta, w sensie do laba
No bo ja już byłem w środku i robiłem kable. Jakby
A skąd masz takie informacje?
Tak, no wiesz, ja robiłem kable i niestety tego nie było, bo ja widziałem, że jakaś osoba jedna odbiegała właśnie od tej strony od Wenta. I ja właśnie robiłem kable, ja sprawdzałem, które kable mam.
Jaka rola nie wiem, ma takie informacje?
Dlaczego na to zwróciłeś uwagę teraz, a nie wcześniej?
Klapek, tylko że jak ja biegałam...
No bo teraz, bo w tej rundzie byłem w tym, GBN sobie wybiegał właśnie.
Ale jak ja teraz biegałam do laba, no to wybiegał GBN, ty za nim trochę wybiegałeś i się nagle cofnąłeś do tego.
<laughs> No to, no.
No bo nie chciał mnie zajebać, no.
Nie, dokładnie, ja po prostu biegłem za tą osobą, która wyskoczyła z Wenta i chciałem zobaczyć, kto to jest. I zobaczyłem tylko ciebie i myślałem, że tylko ty tam jesteś, więc dlatego na początku kierowałem podejrzenia w stronę ciebie. Bo myślałem, że to ty wyskoczyłaś z tego Wenta.
Ale co, miałeś jakąś strzałkę do tej osoby? Nie rozumiem, jak ty stwierdziłeś, że...
Nie, po prostu widziałem po prostu GBN-a, kawałeczek jakiejś osoby, która wychodziła z Wenta, znaczy z Wenta, w sensie z tamtej strony. Więc wydawało mi się, że to mogła być ewentualnie Madzia, ale Madzia powiedziała, że tam jeszcze wychodził GBN, więc wydaje mi się, że to był GBN.
Klapek trochę od rzeczy gada.
No trochę tak.
Z Wenta. Wy oboje jesteście jakimiś...
Nie.
Więcej czy coś. Zaufajcie mi, głosujcie GBN-a, jestem dobry.
Nie wiem, co ja mam.
Ja też nie wiem. Pierdolę.
Ja też pierdolę.
No przegraliście, niestety. Cóż, arrivederci Roma.
Ajaj, no GBN jest, ale no próbowałem jakoś, myślałem, że zagłosuje na mnie może. O, co familię. <laughs> Ojejuśku. Dobra, GBN. O nie, no to po robocie. Ja się schowam. Okej. Szuka, szuka. Dobra. Może zabiję kogoś na reaktorze. Ja wtedy zgłoszę. O nie! Ajajaj, żeś mnie znalazł. Ale to wy byliście razem! A to bez szans w ogóle.
Survivorem.
A, Survivorem, a to dupa.
A cię tarcza uratowała teraz,
Aha, wiem.
A ja, no właśnie jakbyś teraz zabił, Madzię, ja bym zgłosił jej ciało i...
Ale ja nie chciałem cię wyrzucać.
Nie chciałeś?
W sensie, ja już tyle razy wyjebałem Jestera 1 na 1, że już miałem w głowie, że będę skipał, nieważne co by się stało.
<laughs>
Bo ja myślałem, że ty inżynierem jesteś w ogóle.
Mówiłem, że wy oboje
ale potem uznałem, że to jednak nie inżynier, no bo wiesz.
No ale Madzia była gitem, przecież była survivorem, no.
Wszyscy byliście coś dziwni, nie wierzyliśmy, że GBN z Ventem skipał.
No bo eybi był jesterem, Madzia survivorem, GBN
Znaczy, no bo w ogóle ja się nie dziwię, no bo Klapek, ja się nie dziwię, że oni ci nie uwierzyli, bo jakby padło info, że jestem w labie, Madzia powiedziała, że jestem w labie i ty nagle 20 sekund po spotkania sobie zdajesz sprawę z tego, że ej, a GBN z Ventem.
Nie, no ja wiedziałem, że... Nie no, ja wiedziałem, Klapek, że ty mówisz prawdę i jak ten, tylko że dałem na siebie, no bo liczyłem na to, że może ktoś jeszcze na mnie zagłosuje. No to była moja jedyna szansa, już nie miałem co powiedzieć, co zrobić.
Prawda.
Kończymy odcinek.
Ale dobrze, że się powstrzymałem, bo na końcu.
Elo.